Witajcie moi drodzy, pas naszykowany, woda mineralna z baku zlana, czyli że paliwko z Xmotosa X B trzydzieści dziewięć trzysta upuszczone. W jakim celu? Będziemy go ważyć. Taka waga, ona waży do trzystu kilogramów, nie łazienkowa, kuchenna, czy inne różne takie wymysły, jak robią niektóre profesjonalne firmy, gdzie oczywiście oprócz motorków to i mamy rowerki i różne takie inne yy, fajne jeżdżące sobie jeździdełka. Wreszcie się okaże, ile taki motocykl yy, waży. Waga może być przekłamana, może o jeden kilogram, bo mam zamontowany taki halogen, yy, uchwyt na telefon, no i tu takie yy, cudawianki fight, żeby to wszystko zamontować, żeby się to trzymało. No mówię, maksymalnie dwa kilogramy, bardziej bym stawiał na jeden kilogram, bo tu jest jeszcze licznik motogodzin z obrotomierzem, taki akcesoryjny wskaźnik y, temperatury płynu chłodniczego, jakaś tam osłonka, chociaż ta akurat to będzie lżejsza od tej fabrycznej. Y, tutaj osłona na silnik, z tyłu mam zamontowany taki chlapacz ze światłem, żeby w nocy mnie było widać. No i w sumie chyba z dołożonych rzeczy to mam jeszcze osłonę zębatki. No i tutaj osłona lewej części silnika, czy lewej strony silnika. Cała reszta, włącznie z łańcuchem, z oponami. No gripy mam jeszcze akcesoryjne i odpowietrzniki, ale ja wiem, czy to nam coś wniesie do końcowej wagi. Także z tego, co sobie tutaj chodzę i patrzę, to myślę, że motocykl może być maksymalnie od takiego fabrycznego o jakiś jeden kilogram e, cięższy, ze względu, że tam kilka tych gadżetów jest zamontowanych, chociaż one jakiejś wagi dużej nie mają, ale żeby później nie było, że ktoś powie, namontowałeś jakiegoś pieruństwa z AliExpress i jest pięć kilogramów cięższy motocykl. Także aż tak to nie. No i co? Zapinam go w pasy do góry i zobaczymy, ile to waży ta bestia. No oczywiście nie muszę chyba mówić, że wagę całego pasa sobie starujemy, czyli kilogram czterdzieści. O, tak jak widać zero zero, pas wisi. No i teraz w górę z motocyklem. Tak jak widać, motocykl sobie lewituje. Wszystko jest u góry. Udowadniam, bo wiadomo, że w internecie to trzeba wszystko udowodnić.
I taki mamy wynik. sto dwadzieścia pięć i osiem, sto dwadzieścia pięć i dziewięć, zaokrąglijmy, sto dwadzieścia sześć kilogramów. Czyli jeśli ktoś by się zastanawiał, ile Xmotos X B trzydzieści dziewięć trzysta waży, to mamy sto dwadzieścia sześć kilogramów z pustym bakiem paliwa. Jeśli byśmy doliczyli wagę paliwa, czyli po prostu benzyna aż pod korek, to w taki zbiornik wchodzi sześć i pół litra, czyli do wagi stu dwudziestu sześciu kilogramów trzeba doliczyć sześć i pół kilograma. Matematyka dla opornych: sto dwadzieścia sześć plus sześć i pół to ile mamy? Czyli taki motocykl Xmotos X B trzydzieści dziewięć trzysta, aktualnie sprzedawany jako ASIX X B trzydzieści dziewięć trzysta, pełny, zatankowany motocykl z powietrzem w kołach, sto trzydzieści dwa i pół kilograma. Jest ciężki, no nie ma co ukrywać, jest ciężki, tą wagę czuć. Także troszkę błotka się oblepi, no i myślę, że możemy uznać, że taki motocykl będzie ważył sto trzydzieści trzy kilogramy.